Witajcie. Dzisiaj jesteśmy nad jeziorem Płaczewo w okolicy Starogardu Gdańskiego. Dzisiaj mamy 1 maja. No i zaczynamy naszą majówkę. Jest bardzo, bardzo sympatycznie. Będziemy próbować złapać okonia i szczupaczka. Będziemy się cały czas meldować i na razie to tyle. Witajcie, na razie jesteśmy bez brań w ogóle. Jest godzina... Zaraz...
7:30, przygotowujemy obiad.
7. Tak, zobaczcie, robimy sobie grillka. Ładnie sobie zjemy. Elegancko. Już się fajczy tam. Będą dobre kiełbaski. Pićku, trochę chlebka, wiadomo o co chodzi. I później...
Pićku wiadomo też o co chodzi.
<laughs> Nie, no wiesz, nie taki pićku, jeszcze nie jesteśmy dorośli. U mnie jeszcze rok. Zobacz, jaka będzie biba. Ho, ho. I potem się wybieramy na płoteczki, na ten kanał. Tutaj na razie tak z bidy, tak.
Tak z bidy.
Na razie jest krucho tutaj. Jeszcze powalczymy trochę. Zrobimy sobie <laughs> śniadanie, tak. Obiad o 7:30, tak. No i pojedziemy sobie na to kopalnię, tak na otarcie łez. Chociaż jeszcze się tu nie poddajemy, może coś nam się uda.
Panie dmucham?
<laughs> Zajebiście, wiesz? Fucking awesome. Odkurzacze.
Taka sytuacja.
Zawinęliśmy się z Płaczewa. Zero żadnych brań, tak dalej. Zjedliśmy sobie grillka, przyjechaliśmy do domciu, przebraliśmy się i jesteśmy na płotkach na kanale. Gruntuję łowisko, zaraz będę przygotowywać zanętę. Będziemy walczyć. Trochę sobie posiedzimy, spędzimy popołudnie. Jest godzina... Która godzina?
10:55.
Okej. Będziemy się meldować. Będziemy teraz rozrabiać zanętę. Używamy dzisiaj zanęty Dragona. Gruba płoć. 1 kg. Pierwszy raz będziemy używać tej zanęty. Zobaczymy, jak będzie z wynikami. Spróbujemy. Do tego <clears throat> jest kilogram zanęty. Do tego bodajże 2 kg gliny rozpraszającej.
Mam tajny składnik, bardzo tajny, tajny. <laughs> Taki proszek. To jest atraktor ochotkowy. Już nie pamiętam jakiej firmy, bo zniszczyło mi się opakowanie i do słoiczka sobie przesypałem. I jeszcze będziemy używać pinki trochę do zanęty i na haczyk. Mamy też czerwone robaki, ale wątpię, że będziemy używać. Na razie jeszcze nie zaopatrzyliśmy się w sito i tak powoli zbieramy sobie na sito. Oj, branie było. Jak będziemy mieć sito, to będzie wtedy profesjonalka, bo tak to trochę słabo, nie bez przecierania i tak dalej, wiecie o co chodzi. Przydałoby się, bardzo by się przydało, ale niestety. Branie jedzie, jedzie, jedzie. O. Jest ryba życia. Hej. Karol wyciągnął prezent z wody. <laughs> Przypon szczupakowy? Z czego to jest?
Szczupakowym przypon metalowy, tak.
Pokaż trochę bliżej. <laughs> Ojej. Chyba się zmienimy chyba miejsce, bo tam to miejsce z naszego ostatniego wadu, bo tutaj musi się przenieść, ten kanał cały czas tak idzie. A tam tacy panowie byli.
O, nie myślałem.
Uuu, Karol.
Leszczyk chyba, tak.
Bo właśnie możliwe, tak wygląda, nie? Pokaż go tutaj. Czy to nie jest leszczyk?
Tak.
Tak, jest leszczyk. Sobie wstanę nawet. O. Oj, oj. No tak, kurczę. O, gąski. Do siatki.
A nie trafiłem.
Chyba mam branie, chyba będzie rybka. Jest, rybka jest.
Nie trafiłem.
Karol ma rybę. Wodą ją, wodą, podbierak.
A.
O, poszła. Ja chyba mam branie też, tak mi się wydaje.
Weź potrzymaj trochę w tej wodzie.
O,
I po co tam trochę wyciągasz?
<laughs> Po co wyciągam?
A to tam bardziej ciężko, ale patrz na szczytówkę.
Patrzę na sztukę, pokazuje nic. O, ale ja mam ładne branie. O, <laughs> ale branie było ładne, wiesz.
Piękne, piękne.
Płynęło elegancko w lewo i wszystko tak dalej. A tu taka...
Ręcznikowo.
A ty masz też? No, coś się zaczęły brania, trochę ciągniemy. Nieźle. O, mam branie.
Tak tego nie widzicie, też mam. Kto pierwszy? Nie ty.
A. Zobaczymy. Czekaj, trzeba jak to pan Sławek mi pamiętasz? Już nie będę nic cenzuralne słowo. Ty powiedz, ty jesteś ten taki zły w naszej drużynie A. Ajajaj.
Come on. O! I miałem ten, tak tylko, tak włożyłem, patrz, nie? Tak? I już po branie. <laughs> Nie rypła w rybaka.
A, ciekawe, szkoda, że nikt tego nie widział.
Nie? To jest nagrane, mówię ci. Idzie do NASA teraz.
Aha.
O, o, o. Ech, dupa.
Ale słabo, ja będę pierwszy, czekaj.
Zobaczymy.
Patrz. I co?
Ua.
Kolos.
<laughs>
Kolejny.
O, o, o. Też nie będę gorszy. No może trochę ryba mniejsza, ale nieźle. Kaczuszka do nas wpłynęła, ale teraz spierdziela. I cały czas nam tam kica gdzieś wiewióra z tyłu za plecami. W lasku.
Klimacik.
No. O, zobacz, wylazła sobie na ten, na ląd. Cwaniara.
Wow.
Może będzie ryba nawet. Tak, o, full pakiet teraz był. I w twarz tak.
Kaczka, nie kaczka.
O, widzisz?
Tam jeszcze jakaś lata.
Na ten, wleciała drzewo. Zmieniliśmy miejsce. Przenieśliśmy się stamtąd, tam gdzieś mniej więcej byliśmy. Tutaj, gdzie byliśmy ostatnio. Całkiem nawet bez nęcenia nam rybki nam biorą. O, a znowu mi spada. Jeszcze trochę posiedzimy. Jest ładna pogoda. Już będziemy kończyć. Posiedzieliśmy kilka godzin. Nie wiem. O, trochę nam się udało nałapać, ale mało bardzo. Sam drobiazg dzisiaj brał, straszny drobiazg, naprawdę. I tak trochę cienko. No to zawsze trochę posiedzieliśmy nad wodą, ładna pogoda. Było miło. No ile to może być? Niedużo. Troszkę jest same maluchy. Jeden był ten leszczyk taki. Pokazywaliśmy. Okej, do wody chodźmy. Się będziemy żegnać.
Cześć.
Cześć.